Cześć wszystkim, jako że wszyscy mają już pewnie dość tych walentynek, tych serduszek, tych czerwieni, chciałam dzisiaj Wam zaprezentować zupełnie coś innego. Jest to dosyć stary trend, ale mam nadzieję, że Wam się spodoba, bo podobno, z tego co zauważyłam zresztą, na różnych Instagramach i Pinterestach wraca znowu do łask. A mianowicie, będzie to zdobienie trójwymiarowe, tak jakby pogięta folia. Jak widzicie, efekt jest po prostu nieziemski. Teraz trzy moje filmy pod rząd będą o tematyce takiej pozaziemskiej, galaktycznej. Będą to całkiem fajne i proste zdobienia. Tak więc, przechodząc do dzisiejszego zdobienia, będziemy potrzebować przede wszystkim patyczek drewniany, pacynkę, pilniczek, tu mam taki stary akurat, naszą szczoteczkę do pyłu, moją dojechaną dosyć różyczkę ciężko pracującą. Kolor trzydzieści cztery mam z Dolce Nails, jest to hybryda czarna. Top No Wipe Real Color z Semilac, ponieważ nie zmienia koloru, jest bardzo fajny, bo bardzo długo się błyszczy. Indigo Metal Manix, ten na-, najdrobniejszy właśnie, żeby dało nam efekt lustra. Nasze najukochańsze, przynajmniej moje najukochańsze pyłki ze Słowianki Pink Metallic dziesiątka, o, Gold Metallic czternastka. Tu mam jeszcze folię spożywczą, może być to również torebka w sumie foliowa, ale folia spożywcza jest bardziej elastyczna i uważam, że można nią więcej podziałać. Tak więc mam pokryte dwa tipsy, dwa wzorniki kolorem czarnym, utwardzone, dwie warstwy w zupełności cieniutkie wystarczą i przemytą mam dyspersję, czyli naszą lepką warstwę. Teraz będziemy potrzebować nasz Top No Wipe. Pokrywamy dokładnie cały tips. Będzie to zdobienie dosyć szybkie, ale bardzo, jak widzicie, efektowne. Cały tips dokładnie naszym topem bez dyspersji. Top z dyspersją niestety tu się nie nada, ponieważ pyłki typu lustro przyklejają się tylko i wyłącznie do topów właśnie bez lepkiej warstwy, żeby stworzyć właśnie tą taflę. Teraz potrzebujemy folię spożywczą, którą przyklejamy delikatnie do całego paznokcia. Nie martwcie się, że są gdzieś zagięcia, o to nam chodzi. I formujemy nasz wzór patyczkiem drewnianym. Marszczymy naszą folię w kilku miejscach, delikatnie dociskając i przeciągając.
Tak, żeby nie było za bardzo pomarszczone, ale żeby też nie było w miarę gładkich miejsc. Popracujcie trochę, to jest kwestia wprawy. Mi na początku kompletnie to nie wychodziło. Gdybyście zobaczyli moje pierwsze właśnie tego typu zdobienia, to <laughs> wyglądały przekomicznie. Chodzi o to, żeby było tylko kilka zagięć. Teraz wkładamy do lampy. Ja mam standardowo lampę dwadzieścia cztery na czterdzieści osiem Semilac. Jest to lampa LEDowa. Utwardzam trzydzieści sekund. Oczywiście, jeżeli martwicie się, że się nie utwardzi, zawsze lepiej chwilę dłużej, tą minutę chociażby ustawić. W lampach U V oczywiście czas utwardzania będzie dłuższy, pamiętajcie. Dobra, chwilę potrzymałam tips w powietrzu z tą folią, żeby ta folia mi się nie przesunęła, bo jak widzieliście, była ona o wiele większa niż tips i po prostu by się ściągnęła w niektórych miejscach, ale po pięciu, dziesięciu sekundach nasz top się utwardza. Dobra, i teraz delikatnie, żeby nie porwać folii, staramy się to odkleić. O, razem z hybrydą schodzi. Dobra. O, coś takiego mamy. Jak widzicie, no jest, jest szał, jest nasza struktura. Teraz potrzebujemy po prostu wszystkie brzegi wyczyścić z nadmiaru topu. Ja sobie pilniczkiem trochę odsunęłam od kamery, żeby nie nakurzyć. Pozdzieram końcówki, jeżdżąc pilniczkiem z góry do dołu. Przepraszam za, za te cudowne dźwięki. Po prostu chcę sobie oczyścić, bo to nam akurat nie jest potrzebne. A, jak piszczy i piszczy, ojejku, <laughs> przepraszam. Dobra. I mamy coś takiego. Otrzypuję z pyłu. Mhm. Jak widzicie, struktura została. Tu mi się trochę hybryda z rogu odkleiła, ponieważ tipsa wcześniej nie przymyłam, a pracowałam właśnie z oliwką, że tak powiem, z tłustymi rzeczami i no niestety, ale z paznokciem jest trochę inaczej, bo jest przygotowany pod tą hybrydę, a to jest niestety tips, jest błyszczący i nie zmatowiłam go wcześniej. Dobra, przymyłam z nadmiaru pyłu. Teraz weźmiemy sobie nasze pyłki. Będę używać teraz Metal Manix z Indigo, srebrny. Potrzebujemy pacynkę i delikatnie po wszystkich kątach pokrywamy cały paznokieć, calusieńki.
Jest to zdobienie dla osób, które no, też lubią takie odstające rzeczy, ponieważ no, nie oszukujmy się, nie będzie on idealnie, idealnie gładki niestety. Pamiętajcie, żeby dojechać do wszystkich kącików. Chodzi nam o to, żeby nie było naszego czarnego koloru spod spodu widać. A jeżeli będzie, to nawet jeśli nie jest to wielka tragedia, bo też będzie fajnie wyglądało. Ale lata mi ten pyłek, potem się wszystko świeci, idę do domu i wszystko się świeci, nawet pies. Dobra. Jeszcze sobie trochę tutaj muszę dać, bo tu coś mi się nie chce przykleić. O, dobra. I teraz sobie wygładzam dokładnie, dokładnie, nie dając już więcej pyłku. Pacynką przejeżdżam od góry do dołu, od boku, jak uważacie, żeby pokryć dokładnie wszystko. Mhm. No i mamy pokryte. Widzicie już po prostu, no wow. Jestem tak <laughs> zakochana w tym. Otrzepuję sobie teraz delikatnie naszą różyczką z nadmiaru naszego pyłku, ponieważ zawsze mam w topie niestety. O, tu mi się troszkę niestety nie przykleiło. O, widzicie, taka czarna plamka, ale nie szkodzi. Piękne, prawda? I teraz tego pyłku już nie będę potrzebować. Zamknę go sobie, bo zaraz, znając życie, coś dotknę. Wykonam jeszcze zaraz zdobienie w kolorze złotym, żeby pokazać Wam. Możecie co prawda przewinąć, ale mam nadzieję, że jednak ze mną zostaniecie. Chciałam pokazać, jak będzie właśnie w różnych kolorach, bez tego efektu ombre. I teraz dokładnie pokrywamy cały tips topem no wipe bądź z dyspersją, ale no wipe będzie się lepiej błyszczał. Jeżeli chcecie zostawić taką strukturę, że jest on taki w sumie pofalowany, jak widać, nie jest idealnie gładki, to dajcie jedną warstwę topu i w zupełności wystarczy. Ale ja robię coś takiego, że daję większą kroplę właśnie u góry, tak jakby przy skórkach, ściągam ją delikatnie na dół, żeby pokryć nasze zagłębienia w miarę tak. I odwracam do góry nogami, przychylając delikatnie właśnie w stronę tak jakby skórek, żeby naszą strukturę mniej więcej wyrównać, żeby nie było aż takich dużych, że tak powiem, dolin, gór, dziur. Jeszcze sobie od dołu, żeby nie było takiego uskoku. Ok. Jest w miarę w porządku. Zobaczcie. Ekstra. Ale jestem strasznie zakochana w tym zdobieniu, naprawdę. I teraz biorę sobie od razu drugi tips.
I robimy tak samo, tylko że będziemy pracować na pyłku złotym. Uwierzcie, na pewno nie, jeden, nie jedno spojrzenie, nie jeden wzrok przyciągniecie tym oto zdobieniem. Jeżeli pracujecie na swoim naturalnym paznokciu, bądź klientki, klienta, bo też się zdarza, to musicie pokryć wolny brzeg i najlepiej te brzegi po boku primerem, primerem, primer, primer, nie wiem, i tak każdy mnie poprawi, i tak mnie poprawi. Musicie pokryć właśnie takim bezkwasowym, ponieważ jak on wysycha, tworzy taką lepką warstwę, która działa jak dwustronna taśma klejąca i skleja nasz pyłek z topem. A jako że to jest pyłek dosyć gładki, no to lubi właśnie czasami tam gdzieś odpryskiwać. Działamy teraz tak samo, przyklejamy delikatnie folię do całego paznokcia. To coś dziwnego słyszałam. Dobra. I marszczymy naszą folię. W zależności ile chcecie zagnieceń, jakie chcecie te zagniecenia, czy duże, czy małe. To już tutaj dowolna dowolność, jak ja to mówię. Dobra. Ok. Wkładam teraz do lampy. Chwilę przytrzymuję w lampie w powietrzu, żeby się jeszcze tak delikatnie utwardziło. O, znowu wzrasta temperatura mojego telefonu cudownego. Jeszcze chwilę go zmienię, bo nie mam po prostu już cierpliwości, naprawdę. W lato dzieje się to samo, nawet rozmawiając przez telefon. Utwardzam trzydzieści sekund. I teraz będziemy używać koloru złotego. Jeżeli macie jakieś nierówności tutaj, takie, które naprawdę wystają i naprawdę są takie denerwujące dosyć, jak tutaj jest taki ząbek, to nie martwcie się, możecie przyjechać delikatnie pilniczkiem bądź polerką i pokryć jeszcze raz topem bezbarwnym. Ok, mamy to. O, to wcale nie chcę tak schodzić, widzicie? O, o, coś takiego. Fajne, prawda? <laughs> Coś całkiem dziwnego, a jednak tak fajnie wygląda. Przepraszam że za dźwięki. Spiłowywuję końcówki, żeby nic nam tutaj nie latało, nic nam nie przeszkadzało.
Dobra, mamy już ocalony. Przemyję sobie jeszcze dokładnie z pyłu i bierzemy teraz pacynkę, tą drugą stronę, żeby nie było koloru srebrnego i pokrywamy po całości dokładnie, delikatnie dociskając, nie za mocno, ponieważ tak na przykład te pyłki ze słowianki, one są takie, że jak się za mocno dociśnie, to lubi schodzić. I pokrywamy cały paznokieć we wszystkich kącikach, jak już mówiłam wcześniej, przy paznokciu srebrnym. Ale wygląda jak Ferrero Rocher, <laughs> szczerze Wam powiem. Normalnie jestem zachwycona tym. Mam nadzieję, że Wy też, bo widzicie, jest dosyć szybkie. I to jest kwestia tego, jak po prostu pogiecie, pogięcie, nie ma takiego słowa, pogniecie, o, sobie. Tak, standardowo oczywiście cięcie. Otrzepałam z nadmiaru naszego pyłku, żeby nic mi się nie przyczepiło, jak zawsze do topu, bo potem robię klientce paznokcie i tam są drobinki i się pyta, ale dlaczego? Bo przecież tutaj na wzorniku nie było tych drobinek. No i co, no jak ja mam się tłumaczyć? Muszę nowy top kupować. Dobra, teraz pokrywam sobie dokładnie cały paznokieć. Ekstra. Dobra. Coś takiego. Uwierzcie, na żywo jest po prostu jeszcze lepsze niż w kamerze, z tego co widzę. Okej. Już zaraz wyciągnę i Wam pokażę. Oczywiście wszystko teraz mam brudne i świecące. Tak więc mam nadzieję, że podobało Wam się to zdobienie, że spróbujecie je wykonać, bo naprawdę zobaczcie sobie, sprawdźcie, ten efekt jest teraz na czasie dosyć. Znaczy tak powoli wchodzi, żeby być na czasie. Tak więc mam nadzieję, że będzie faktycznie szał, że będziecie je wykonywać, będziecie je nosić i uwierzcie, przyciągniecie tyle wzroków, wzroków, tyle hmm, wzroków osób, osób wzroków, nieważne. No, wiecie, o co mi chodzi. Tak więc tu mamy wykonane zdobienia. Te dwa zrobiliśmy dzisiaj, a te dwa ja przygotowałam wcześniej. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli Wam się nie podobało, zostawcie łapkę w dół, chociaż mam nadzieję, że jednak to będzie łapka w górę. Trzymam za Was kciuki z całej siły. Oby Wam się udało. Wysyłajcie mi zdobienia, które wykonujecie z moich filmów.
No i co? No i do zobaczenia na następnym filmie. Zasubskrybujcie mój kanał, zaznaczcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco z nowymi filmami, które się będą wyświetlać w powiadomieniach u Was. No i oczywiście jest konkurs. Konkurs na nazwę grupy na Facebooku. Będziecie mogli tam wstawiać wszystkie zdobienia, które wykonujecie z moich filmów, pytać, będę odpowiadać, będę szukała też inspiracji w Waszych właśnie pytaniach, żeby pokazać Wam, co z czym się je. Tak więc dawajcie znać w komentarzu, jak możemy nazwać grupę i jak już mówiłam, trzymam za Was mocno kciuki. Do zobaczenia na następnym galaktycznym nie z tej ziemi filmie. Pa!